Wszystko gotowe? Zaczynamy! Zaczynamy Malinowe Wieści, Hanna Supera. Dzień dobry. Światowa Organizacja Kreatywności informuje o znacznym spadku zaangażowania w kreatywne myślenie i współpracę dzieci i młodzieży. Aby nie dopuścić do całkowitego zaniku kreatywności, Malinowy Gród sięga po znane już techniki Rube Goldberga. Nasi reporterzy zbadali temat. Domino, sznurek, kulka, kubek, zapadka. Dużo nie potrzeba do pobudzenia kreatywności. Każdy może przyjść na warsztat i zbudować swoją maszynę Goldberga. Nie czekaj, zapisz się już dziś. Link w opisie.